I moi drodzy, jesteśmy już na finałowej części konferencji do HYPEMMA. Jest ze mną RAFONIX oraz HEJTER, no bo was już wszyscy znają, tak? No was w sumie też. W każdym razie sponsorzy, patronem tej części konferencji jest GBS, a oficjalnym bookmacherem naszej gali jest Betclic i ma dla was wyjątkową ofertę. Jeśli chcecie skorzystać z cashbacku do 550 zł, to możecie to zrobić, rejestrując się z kodem FAME550. Partnerzy techniczni to Extreme Hobby, Stormcloud, operator płatności to HotPay, partner medyczny MML Centrum Medyczne, sponsorzy Keydrop. Jeszcze raz GBS, gdzie na kod FAME25 macie 25% zniżki na cały asortyment, WKDzik, GameIt, kod GameIt10, 10% zniżki na catering i ubezpieczenia Grodzki oraz wielka reklama. A teraz przejdźmy już do naszej finałowej części konferencji. Wataha, oddaję ci głos.
RAFONIX. Wiesz co, wszystkim zadawałem takie pytanie właśnie, jak oni się określają w internecie, czym się zajmują. Ty jesteś bardzo znaną postacią, ale jestem ciekawy, jak ty siebie określasz? Jakbyś mógł powiedzieć, czym się zajmujesz teraz w internecie, to bardzo bym był tutaj szczęśliwy.
Raz, raz, raz. No ja na dzień dzisiejszy gram sobie w gry. Mam kontrakt z pewną platformą. Może nie będę przytaczał, bo wiem, że platformy się gryzą. Niekoniecznie się lubią. No i co?
Facebook.
I bujam się tak na tym kontrakcie. Nic, tylko granie, nie?
Ale jesteś jednak twórcą ze sporą przeszłością. I właśnie z powodu tej przeszłości wiele osób tak twierdzi, ale no trzeba to przyznać wprost, jest to prawda. Dlatego znajdujemy się dzisiaj na tej platformie, bo jednak masz na innej platformie na YouTubie bana. I mam do ciebie takie pytanie, już tak wiesz, zwykłe koleżeńskie. Czy jest coś, jak patrzysz na pryzmat swojej kariery, czego bardzo żałujesz? Jakichś swoich ruchów, że doprowadziły cię do tej sytuacji, że jesteś zbanowany na tej głównej platformie?
Wiesz co, było, co było, to było. Wydaje mi się, że nie ma czego żałować z tego względu, że gdyby nie pewne rzeczy, dzisiaj by nikt mógł mnie tak naprawdę nie znać lub nie kojarzyć. Wiadomo, z pewnych rzeczy można by było zrezygnować, ale też wydaje mi się, że nie ma co się teraz rozwodzić nad tym. Wiesz, też nie mam tak szerokiej pamięci, żeby pamiętać wszystko, bo działam 5 lat, nie? No.
A z powodu tego właśnie bana na YouTubie rozpadł się wasz wspólny projekt z Boxdelem. Czy wy dalej jesteście jakoś poróżnieni z tego powodu? Jest jakaś gorsza krew między wami?
Nie no, myślę, że jakbyśmy byli poróżnieni, to nie siedzielibyśmy teraz obok siebie, nie?
Ziomki. Ziomki.
My się znamy, nasze dupy się znają. No, <laughs> idiotyzmem byłoby żywić do siebie jakąkolwiek urazę. Ja do Rafona... Ja zrobiłem błąd tak naprawdę.
Chciałem mu kebaba dzisiaj kupić.
Tak, chciałem mi kupić kepsa, ja akurat nie chciałem kepsa.
No ty podobno na diecie.
Ty kepsa nie chciałeś.
Nie chciałem.
Nie chciał, nie chciał.
No serio, nie chciałem.
No dobra, ale czy no jednak jest ten ban, sam mi o nim opowiadałeś. Czy z tego powodu już nigdy nie zobaczymy Rafonixa? Bo jednak wiesz, FAMEMMA wyrosło między innymi na jego postaci. I czy z powodu tego bana już go nigdy nie zobaczymy w Federacji FAMEMMA?
Znaczy nie, no to nie wydaje mi się, żeby to był powód, że Rafona nie będzie w Federacji Fame. To nie gra w ten sposób. Szukamy rozwiązania po prostu, żeby to jakoś ogarnąć, no ale mam...
A poza tym to jest bardzo ciekawa walka, ciekawy super fight, który możemy zobaczyć tutaj na gali Hype. My chcemy, aby na każdej gali Hype pojawiał się jakiś super fight i uważam, że jest elektryzujący, dużo ludzi na to czeka.
Tak i oczywiście czekamy jeszcze na naszą walkę, jeżeli wygram.
Tajemniczy hejter. No, ja już powiedziałem.
A ty tam mówiłeś na poprzedniej, jak tutaj Adix był i tam ktoś jeszcze, jego przeciwnik, to mówiłeś, że my się umówiliśmy na jakąś technikę, ale my się na tą technikę umówiliśmy przy okazji, ale oprócz tego, jeżeli wygram, to mamy tą walkę, tak?
Tak. Znaczy założenia były inne, ale...
Nie, no tak się dogadaliśmy, a przy okazji miała być tylko technika.
Nie, ale z tego, chłopaki, co wiem, to 80% widzów głosowało, że chcieliby zobaczyć waszą walkę. I Wojtek, gdyby tak.
Naprawdę? O kurde.
Moim zdaniem jesteśmy tu dla widzów, więc Wojtek.
Hejter. Tak.
Nie, wiesz, ja nie mam nic przeciwko, tylko kurde,
Bez widzów, Wojtek, byś nie istniał.
Nie,
Siedziałbyś tutaj.
szkoda mi ciebie, stary, trochę.
ja sądzę, że mam troszeczkę małe szanse, ale ja sobie nie wybieram słabych przeciwników, tylko wolę
To widzowie dają ci zarabiać.
Ale to mi się podoba akurat, że idziesz w tym kierunku, więc zastanowię się nad tym.
wybrać. Tak, ja wolę z kimś mocniejszym, bo chciałbym siebie sprawdzić jeszcze bardziej, bo jestem ciekaw, czy wytrzymałbym jeszcze bardziej z kimś silniejszym, czy bym te ciosy tak przyjmował i czy bym naprawdę wytrzymał te trzy rundy.
Właśnie widziałem, stary, w walce z
A kąpiesz,
I ja bym chciał siebie sprawdzić tak do końca i naprawdę wytrzymać te trzy rundy nawet z tobą.
Zabielskim, że byłeś nieśmiertelny. W walce z Zabielskim byłeś nieśmiertelny.
Właśnie też mi się tak wydaje, że tą, nie wiem, czy mi coś z głową się stało kiedyś, <laughs> nie wiem.
a trenujesz w tej samej rzece co Adix?
A właśnie,
Słucham?
Kąpiecie się w tej samej rzece co Adix?
a powiedz nam, czy Adix coś trenował wcześniej?
Ja niestety nie zdradzę tego, bo ja z nim rozmawiałem, to jest mój kolega.
Okej, czyli wiadomo.
Czyli wiemy.
<laughs> Czyli wiadomo.
On miał tam wypadek, w kilka rzeczy zapomniał, ja mu nie będę przypominał.
A propos twojej walki z Filipem, czy zgadzasz się z werdyktem?
Okej.
Oczywiście, że nie.
To czemu nie złożyłeś odwołania?
Bo mi było szkoda 5 koła.
To naprawdę aż tyle kosztuje?
Tak jest. A czy później ci sędziowie, którym się zapłaci, czy oni ten werdykt zmienią, to i tak te pieniądze przepadają, więc po co? Jeżeli pokazałem ciekawą walkę, to wydaje mi się, że ważniejsze, że ona była ciekawa, niż żeby była wygrana.
No,
No według wielu osób to była to taka godna zapamiętania walka, najlepsza z ostatniej gali.
jest to jakiś też powód, który motywuje mnie troszkę, gdzieś tam przekonuje mnie bardziej do tego, żeby może wziąć tą walkę. Nie mówię, że teraz szybko, bo na pewno nie. Może pod koniec roku, ale jest to Jest to.
No,
Nie, oczywiście ja mogę poczekać, wiesz, no to jest zaszczyt dla mnie, tak, wziąć tą walkę.
Jasne, jasne, fajnie, fajnie.
Nie, wasza walka na pewno byłaby ciekawa, ale teraz zajmijmy się aktualną.
Dokładnie.
HEJTER, ty właśnie jesteś taki dosyć odporny na ciosy, a twojemu przeciwnikowi, Rafonixowi, ludzie w internecie zarzucają, że po kilku mocniejszych strzałach,
Ja jestem odklepusem.
no nie chciałem tego tak nazywać, że
Właśnie, bo...
Jestem następcą
nazywają cię...
Nie, no tak, nie przesadzajmy, tylko wydaje mi się, że...
Najmana.
Bo tam słyszałem coś, że nawet trener mu kazał coś tam psychicznie się nastawiać, w aucie luźniej siedzieć, czy coś takiego, doszły mnie takie słuchy. I wydaje mi się, że ty psychicznie mógł troszeczkę się przygotować też do tego. I to jest jego już czwarta walka chyba, tak? Czwarta walka, więc wydaje mi się, że tutaj psychika będzie mocniejsza już.
Czwarta walka.
Rafon, mówiłeś mi, że nie weźmiesz już nigdy walki z wyższym rywalem, no a jednak HEJTER jest troszkę wyższy.
Ja mam dzisiaj wysokie buty, już to zauważył, nawet mi buta chciał
Jest wyższy, ale
Wiesz, ja bym chciał też,
ściągnąć.
dotykałem go buty, złapałem go za kostkę, normalnie podchodzę do gościa, łapię go za tego buta,
ja pod koniec,
Ale ja się przyznaję, to jest gra psychologiczna, <laughs> kurde.
sprawdzam tą chudą girę, wiesz, o co chodzi? I
także ja, słuchajcie, ja pod koniec,
No dobra, Rafon, poczekaj, poczekaj, Rafon,
Ale
słuchajcie,
czekaj, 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 Wojtek,
podchodzi do mnie
Ale wjechało mu to na głowę, bo przyszedł
czekaj, czekaj.
Ale to jest dobre, to jest dobre, ja sobie stoję.
Rafon, mówi, ile centów mają te buty?
RAFONIX, mówisz o kostce. Powiedziałeś o kostce.
co tam?
O!
<laughs> Co jest?
O!
Dawaj Gandalf, pytaj, bo tutaj ja jestem ciekawy, co
Ale wiesz za co łapać, wiesz za co łapać, kurde.
Nie no, powiedziałeś o kostce.
ty mi powiesz.
Czy ta kostka już jest całkowicie wyleczona?
BOXDEL mi rozmasował Bengajem, <laughs> na Bengaja, na poślizgu mi wymasował.
Bo wiesz, pojawiło się w internecie wiele takich spekulacji, które wydają się dosyć logiczne, bo jakby konferencje Fame'u są na YouTubie, ty masz bana na YouTubie, nagle wyszła ta kontuzja, wiesz, ludzie jakoś łączą fakty.
Serio.
Jaka jest prawda? Popatrz mi w oczy i powiedz, jak było.
Prawda jest taka, że była kontuzja, czystej postaci kontuzja. Kontuzje się zdarzają. Kontuzje na tamtej gali miały 3 osoby. Tylko do mnie jakieś zarzuty i pytania, pretensje. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Bo Popek miał kontuzję na tej samej gali co ja. Ja tak samo i ktoś tam jeszcze. Co tam była za kontuzja trzecia? 3 były. No i to tak tylko do mnie jakieś pytania, wiesz.
No wiesz, właśnie, bo u ciebie się to łączy z tym YouTube'em, ale...
Ale wiem, o co chodzi, rozumiem ciebie. Nie, powiem ci tak, że jestem na takim etapie w internecie, że nawet jakbyś sobie to ty jako ty tłumaczył w ten sposób, jaki jest ci wygodny, że ja gdzieś tam mam bana, to spoko, możemy tak to tłumaczyć, jak gdyby mam to gdzieś, nie?
Ja nie jestem adwokatem Rafona, ale jestem włodarzem Gali Fame, więc mogę się wtrącić.
Proszę bardzo.
Czysty zbieg okoliczności. I tyle. Na serio. Nie ma co drążyć.
no możemy tu potwierdzić, że była kontuzja, także
Nie bujaj się.
No dobra.
tyle w temacie.
A powiedz mi, jak ty reagujesz, bo na wielu serwisach nie jesteś osobą lubianą i właśnie ci zarzucają to, że już miałeś kilka walk, a jednak ta psychika jakoś siada po kilku mocniejszych uderzeniach. Jak na to reagujesz? Zgadzasz się z tym, czy...
Zgadzam się. Zgadzam się, jak najbardziej się zgadzam. Pracuję nad tym, robię treningi mentalne. Znaczy robiłem, pewnie jeszcze jeden zdążę zrobić, bo to nie trwa długo, takie 40 minut rozmowy dużo mi daje z trenerem.
Trenuję z Arturem Kornikiem z KSW, więc jest to osoba doświadczona, która po każdym treningu widziałem taki mocny progres mentalny, jak i fizyczny. A co do twojego pytania, no to no tak, zgadzam się z tym, że głowa była krucha zawsze, jak papier.
Nie, ja to w pełni rozumiem, ja miałem podobne odczucia.
Wiesz co, wydaje mi się, że nawet oglądając twoją walkę, ja wiem, że obydwaj czuliśmy tego dnia to samo, co ja na poprzednich walkach, bo znam to uczucie. Jest coś takiego, że wchodzisz, kąt widzenia ci się zawęża, rozmywa ci się to, co jest po bokach. Coś takiego mi towarzyszyło.
Widzisz, my kumple jesteśmy.
Autentycznie, autentycznie wiem, jak to jest. Ten stres zżera od środka.
Ja w ogóle, panowie,
BOXDEL, miałeś tak z Kubańczykiem?
Nie, ale ja z Kubańczykiem nie uważam, że to była moja zła walka, bo jak którykolwiek z was przyjmąłby tyle kopnięć, co Kubańczyk na swoją nogę, to myślę, że wszyscy mielibyście rozpierdolone nogi. A ja sobie poszedłem na afterparty i tańczyłem hulankę, stary, więc kurwa... <laughs> Więc ja z Kubą, ja Kubie też wyłożyłem swinga jednego, uderzyłem go w mordę, jakbym zakończył to lewym sierpem, no to też mogłoby się to niekorzystnie po jego stronie zakończyć, a
Prawie wygrał. Jak Najman, gdyby nie prawy sierp, gdyby nie to, gdyby nie kopnięcia, to by mistrzem świata był.
Ej, przybiłem ci krzywę, Sylwester, piszą na czacie Gandalf, czaisz?
Nie, mi to pasuje.
Gandalf, a ty, ale to dobre, to jakbyś miał mage outfit w Tibii.
<laughs> No.
panowie, dwie sprawy. Pierwsza rzecz, to na koniec tej części chciałem zobaczyć was face to face, ale może
kontynuuję.
Ale ja mam jeszcze
bez butów.
Bez
pytanie do
Ale nie, na
butów,
hejtera.
koniec części, nie
kurde.
Okej.
teraz, jeszcze nie kończymy. To mówisz na koniec, a no, myślę, że wielu widzów chciałoby to zobaczyć. Rafon, jesteś chętny, wiem, że
Ja jestem za tym.
Skarpetki sobie wkładki popsadzam.
chciał. Wiem, że Rafon chciał, żeby HEJTER zdjął te wysokie buty.
To był mój pomysł, ja chciałem te face to face i mówię, żeby zdjął buty.
Ja sobie wkładki popsadzam skarpetki.
Ej, pokaż te cichobiegi, kurwa, bo to jest hit.
<laughs> Dobra, dobra.
Ściągnij buta
Pokaż to.
No, są naprawdę wysokie, także...
i stary, pokaż te bożki. <laughs>
<laughs> Fajny but.
Za reklamę mi zapłacili.
Ej, po walce na
A
Ma bochy.
licytację te buty dajemy.
druga sprawa, no to powiem wam, że tu Sylwek z Rafonem, wy tak, kurczę, pasujecie do siebie, żeby stoczyć walkę.
Sylwek jest nabity.
Znaczy, ja to powiem, znaczy nie, ale pamiętaj, że ja się pokazałem masakrycznie, ale były takie właśnie rozmowy
I był konflikt, był konflikt.
Ale czy chcielibyście wyjść?
przed walką z Kacprem były rozmowy, że ewentualnie moim kolejnym przeciwnikiem byłby właśnie RAFONIX.
Zrobiliśmy ankietę tutaj, HEJTER ja, zróbmy teraz ankietę Wardęga RAFONIX.
Tak, ale czy to może dojść do skutku ze względu na bana? Rozumiesz?
Na luzie wszystko
To na hypie.
Spokojnie, pracujemy nad rozwiązaniem.
wyczarują chłopaki, serio.
Okej. Nie, ja uważam, że z Rafonixem, jaki ty masz wzrost?
177. 176 nawet bym powiedział, nie?
To jestem o 10 centymetrów wyższy.
No u mnie to jest ciężko znaleźć przeciwnika niższego, ale...
No to gratuluję, Mariusz.
A kurde, się nie paliło za
Mariusz.
Jaki wjazd na psychikę!
młodu.
Mariusz, daj mi swoje buty, <laughs> będę miał, kurwa,
Ale słuchaj, nie,
Ale masz trzewiki zajebiste.
taki sam.
ale bez butów ja mam 1,86 m, ponieważ nie paliłem, jak byłem młody, tak?
Aha.
A teraz jestem stary i palę, no.
Mariusz, ja przychodzę dzisiaj tutaj, a ty kurwa stoisz pod bramą, palisz papierosa. O chuj tu chodzi.
I to jest, powiem ci, że ze stresu zjarałem chyba z pół paczki.
<laughs> No to grubo.
Hejter, ogólnie tutaj jesteś zadowolony, że masz walkę wieczoru, ale widziałem...
Nie tyle, że zadowolony, bo to jest jednak na hypie, bardziej się cieszę z walk na FAMEMMA, ale cieszę się też, że tutaj jest walka wieczoru, bo jednak dotrze to do większej widowni, więc to bardziej z tego jestem
Tak, właśnie.
Ale w końcu masz więcej czasu, żeby się wygadać, stary.
zadowolony, ale nie czuję się lepszy.
Masz więcej czasu i dostajesz pytania.
Tak, no to się cieszę w sumie z tego.
No ale z swojej wypowiedzi wynikało, że bardzo ci się marzy walka wieczoru w FAMEMMA. I gdy teraz by ci się udało wygrać z Rafonixem, to jaki byłby następny przeciwnik?
No tutaj siedzi obok mnie.
No właśnie, kurczę, spieprzyłem to.
<laughs>
<laughs> Zapomniałem o tym.
Zapomniał.
A tak chciałem zadać to pytanie, mówię, kurczę, muszę zadać takie pytanie.
Mistrz gry zapomniał. Ale myślę, że nie jest to jeszcze statut walki wieczoru, ale już wysoko, już wysoko.
Tak, myślę, że już, no.
Nie, moim zdaniem Wojtek nie zasługuje na walkę wieczorem w Fejmie, po tym, co pokazał.
Nie, to spoko, jak najbardziej. Myślę, że tutaj mógłbym się wykazać. Teraz sobie
A jaki ty masz bilans, Wojtek?
1-2, jeżeli bierzemy pod uwagę UK, nie?
1-6.
Tylko że ja wychodziłem do dwóch walk, mając tydzień i 2 tygodnie na przygotowanie.
Aha.
Po wakacjach. Nie, żebyś tłumaczył, ale no, był to jakiś czynnik, który na pewno sprawił, że było mi ciężej, nie?
Ja powiem szczerze, że lepiej się w ogóle nie przygotowywać, to wtedy ciekawsze walki są.
No tak, to też były ciekawe walki, bo na tych dwóch walkach sobie pociąłem nogę i fajne low kicki. Myślę, że dużo ludzi to zapamiętało te moje koślawe kopy,
Tak, wiesz, a pojawił się w ogóle taki pomysł, żebyście tym zawodnikom na hypie wybierali ich dopiero tydzień przed konferencją, że oni mieliby tylko 2 tygodnie do walki.
Ale to jest dobre właśnie, żeby coś żeby podpisywali...
ale musimy też dbać o jakieś bezpieczeństwo, żeby ludzie jednak znali podstawy MMA.
No ale bezpieczeństwo będzie bezpieczeństwo, a w ciągu 2 tygodni możesz poznać takie
No, trzeba znać
No.
podstawy podstaw, nie?
podstawę, wiesz, no.
I wtedy, wiesz, byłyby te weselniaki znowu, te walki uliczne.
Tak, to jest spoko, no.
Jednak to jest drabinka do fejmu, więc to trzeba coś pokazać.
Będą, ja chcę tego, chcę tych...
To niech teraz widzowie na czacie zdecydują, czy chcą właśnie takiej formuły, żeby zawodnik się na ostatnią chwilę dowiadywał o walce. Jeśli tak, to napiszcie tak.
Hej, Hype jest w sumie takim produktem, gdzie rzeczywiście widownia już stanowi 50%
Albo na następną chwilę poznała przeciwnika.
A to może pójdźmy krok dalej i ten, kto się, wiesz, będą ludzie się pod studio ustawiać i chcesz walczyć, tak, wchodzisz, nie?
głosu, więc...
Pierwsza, jak się nazywasz, walka wieczoru tam, wiesz, ziomek, który właśnie przyszedł. A ja tu supera jestem, ja tu jedzenie przywiozłem, dobra, walczysz, nie? To by było zabawne.
No to by było ciekawe.
Przyjeżdżasz sobie do pracy albo wiesz, ktoś nagle mówi, że walczysz
Dobra, chłopaki.
Pomyliłeś drzwi i nagle jesteś w klatce, nie?
na walce wieczoru.
Jeśli chcecie w to face to face, to myślę, że warto to zrobić. Tak, tylko...
Tylko mi się siku chce, jak wstanę, to mogę się popuścić trochę.
No ale dobra, bez butów, chłopaki.
Dobra, robimy.
Pamiętajcie, bez butów.
93% osób chce walki Wardęga
Dobrze, proszę was
Wardęga
RAFONIX.
o
RAFONIX.
O.
ściągnięcie waszych trzewików.
Ale to face to face robimy tu czy tam?
Tu. Proszę ściągnąć buty.
Ja się będę śmiał, ale jestem dzisiaj niepoważny.
Trzy słowa do hejtera?
Kocham cię.
To dwa słowa były.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Żartowałem.
Brodę sobie pomalowałeś, jak byłeś na make-upie. To było więcej słów, dobra, sorry.
Wszyscy byliśmy na make-upie.
Na każdym My Story masz makijaż. <laughs> Zarób to w sieci, oni <laughs> nauczą zarabiać cię w sieci. Ziomek reklamuje.
Ale ja nie powiedziałem, że ja nie mam makijażu, tylko że brodę pomalowałeś, bo chyba nie zauważyłem.
A, okej. No to weź, zmyj, zmyj.
Ale zobacz, ja ci... Ale stary, zobacz, mi też wąs wyrósł, ja chciałem się ciebie zapytać, gdzie do barbera chodzisz.
<laughs> To chyba dopiero ci kiełkuje, bo wygląd to taki, wiesz, trener powiedział, że tam jakbyś dopiero dorastał, nie? Także można powiedzieć, że będzie bitka z ziomkiem z gimnazjum.
On widzisz, dopiero dorastam, a jestem wyższy, zobacz. Kurde, wymyślę, że coś byś z tego wąsa...
Hormon napierdalasz, hormon wzrostu. <laughs>
To co?
Dobrze.
Dobrze, możecie usiąść, panowie.
Może jeszcze taki, wiesz...
Kurde, buty mam gdzieś zmarzłem.
No, Rafon ma wyjebane na buty, ewidentnie.
A on zapomniał, idzie do domu bez.
To było dziwne co najmniej, to było co najmniej dziwne. Face to face, ale...
No dobra, chłopaki. Włodarze moi, czy jakiś zawodnik z dzisiejszej konferencji jakoś zapadł wam bardziej w pamięć?
Ale nie chodzi ci o ten super fight.
Nie, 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 Super Fight nie, bo Super Fight wiadomo, on nie bierze udziału w tym
Ja mogę się
Taxi ZRT na pewno.
samym...
Jest jednym z takich, co zapadł w pamięć.
I też tutaj, wiesz, ja się akurat blisko, ale tutaj Krystianek, tak? Czy Chris? Tak, wiesz, zaskoczył mnie bardzo, że jakby wchodzi gość w okularkach, wiesz, taki bardzo spokojny i wiesz, pomyślałbyś, że można powiedzieć, że nie spodziewasz się tego, co się stanie, a nagle odpala się i
Chrisu.
To Wojtek pisał.
ma swoją gadkę, jakiś zupełnie inny styl, nie pasujący do jego wyglądu, więc on mnie zaskoczył mocno.
Czyli tylko ty...
Fajnie.
Taxi ZLT też twój koleżka.
<laughs> Bart.
Nie Bart.
Bary.
Bary.
No, Bary również.
Bart to był, wiesz gdzie.
Bary jest fajnie tak bardziej merytorycznie prowadził tą.
No jestem ciekawy właśnie, kto się wkupił w uwagę, jakoś w sympatię widzów najbardziej.
Też bardzo czekam na Mr. Dressa walkę.
Kogo?
Bo tam jest spora różnica wzrostu.
Tak, tam gdzie jest różnica wzrostu, no.
Albercika.
Tak, tak, Locik.
No jestem ciekawy, co widzowie o tym myślą. Pamiętajcie, że gala jest do kupienia za 10,99, ale osoby, które wykupiły galę dziewiątą, będą miały dostęp do gali HYPEMMA za darmo. Więc jeżeli wykupiliście wcześniej dostęp, to zalogujcie się. Jeżeli są jakieś problemy, to po prostu odświeżcie ciasteczka i wszystko powinno działać.
A ja chciałem jeszcze zapytać Nitro, kto tobie najbardziej tutaj się spodobał, jeżeli chodzi o... No poza może twoim ziomeczkiem.
Wiesz co, powiem ci, że było kilka ciekawych osób. Kuba trenuje.
Na pewno nie był to Taxi ZRT.
Znaczy, wiesz co, no możesz teraz chodzić i próbować, żebym ten... Na pewno się dobrze pokazał, bo jeśli chodzi o konwencję, takie, jeśli chodzi o konferencję, czy fejmu, czy hype'u, jestem w 100% przekonany, że gdybym ja teraz siedział w domu i w ogóle nie wiedział, kim jest ten człowiek, albo bym wiedział, kim jest i nawet pomimo tego, pomimo tej spiny, którą ma z Tejkwanem, to na pewno bym powiedział, że dobrą konferencję zrobił. No, wydaje mi się, że jeśli miałbym wybrać jednego zwycięzcę, no to mógłby być to Taxi ZRT.
Okej, dzięki za szczerość. Sylwek, teraz ty, bo mistrza gry też trzeba zapytać.
Tak? Kto mi zapadł w pamięć?
No tobie Chrisu tam gdzieś nie spodobał się.
Nie, wiesz co, ja jakoś mam jakąś sympatię.
Adix?
<laughs> Aha, no Adix na pewno zapamiętam Adixa, ale mam jakąś sympatię do jego przeciwnika, do Pawla. Nie, może dlatego, że wiesz, taka skandynawska uroda, taki blondyn, nie wiem. <laughs>
Topór w plecaku. Fajnie, że każdy ma swojego jakiegoś faworyta.
A co na to?
To też jest takie, każdy ma inne piki. A Michał?
Nie, uważam, że ciekawy, wygadany chłopak.
A co na to twoja dziewczyna, że tak ci się jego uroda podoba?
Może mam podobną orientację jak Wojtek.
Sugerujesz coś? Michał?
Mi Taxi ZRT gdzieś tam czasami był trochę cringe'owy, ale było też parę fajnych momentów. Na pewno jest taki, wiecie, wyszczekany, więc polaryzuje community, będzie ciekaw.
Mów do mikrofonu, Michał.
Będzie ciekawy. No Rafon jest dla mnie, wiadomo, legendarną osobą, ale to super fight omijamy.
Ja super fan po imieniu.
Ale tak chyba Taxi ZRT i Bary z tych wszystkich, no i Chrisu. Chrisu za bardzo przeklinał, był taki kurde overspamming tymi kurwami leczy. Tak cały czas leciały te kurwy. To mnie trochę zaczęło wkurwiać w pewnym momencie.
Też, trochę za dużo, ale rozkręcił trochę tutaj.
No ja uważam, że to mogło być trochę takie na siłę pompowane. A wracając do twojego pytania, to wiesz, to, że ja mam dziewczynę, to ja uważam, że chłopak może powiedzieć, że no ten fajnie wygląda, ma fajny styl, nie?
No ja żartuję sobie, Sylwester, no.
To nie jest nic złego. No.
Ty też jesteś przystojny.
Tak? To dziękuję bardzo.
Tak.
Ty też, Nitro.
No i super.
<laughs> No dobrze, myślę, że tym pozytywnym akcentem możemy kończyć.
Tak, bardzo miło, bo bardzo ciepło.
Coś jeszcze macie, chłopaki, do dodania organizacyjnego?
Ja jedynie tyle, żebyście obserwowali Instagram HYPEMMA TV, bo będą się tam pojawiać kolejne informacje na temat gali. Już za tydzień sama gala, tak jak powiedział Game Master, dla osób, które kupiły Fame 9, no to za niedogodności, które doświadczyliście, tą galę robimy za darmo. A dla ludzi nowych, którzy pojawiają się gdzieś tam na horyzoncie, którzy jeszcze nie znają naszego produktu, to gala Hype kosztuje 10,99.
Możecie teraz jeszcze na koniec właśnie napisać na czacie, który zawodnik wam najbardziej przypadł dzisiaj do gustu i na kogo będziecie właśnie głosować, gdy już dojdzie do tego finalnego głosowania. A my się żegnamy. Tak, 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 tak.
No tak, myślę, że tak.
Dziękujemy, trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się i kochajcie mnie.
Trzymajcie się i do zobaczenia.
Nie.
Ale się przedłużyło się trochę, nie?
Ej, kurde.